Łobuziak w akcji. Eee. Co, wariatuncia? Rozrabiasz sobie? Tak? <laughs> Co ty robisz? Nie, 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 nie. Próbuję już pełzać. No i się główka wytarła z tyłu. E? Gdzie chcesz iść? No jeszcze trochę i zacznie raczkować rybka. No już tą pupkę tak podnosi do góry. Nie, Nastusia? Tak? Podnosisz pupę do góry? Tak? Już próbujesz się przemieścić? <laughs> Ale wyprawiasz, co? Rajmer mały. E? Gdzie idziesz? Na spacer idziesz? Uciekasz od mamusi, tak? I fik. I na pleckach z powrotem. Tak. I z powrotem na brzuchu. I na pleckach. Tak już umiem fikołki fikać. I fik. <laughs> Ślicznie, kochanie. Brawo, jak ładnie dziewczynka już umie. Jaką ja mam już dużą dziewczynkę, tak. Jak umie dziewczynka już fikać sobie. Nie? Jeszcze nie wszystko, no ja wiem, że nie wszystko. Ale już bardzo dużo umiesz. Już taka spryciara jesteś mała, nie? Ech. I fik. I fik rybeczka. I rybeczka sobie fikła.
Hello? Hello? Kilka słów do kamery. Nustusia. No, kilka słów do kamery poproszę. <laughs> Ty fix z powrotem. <laughs> No hello. <clears throat> Teraz to jest zabawa, co? Woo! <laughs> I leżysz. I leżysz, kiciaku. No. Ach, aparat wziąć do rączki, tak? O, i jest z powrotem na brzuszku. Udało się. I już z powrotem.